Witam Ciebie ponownie. Dzisiaj rano wstałam i zobaczyłam komentarz jednego tam z chłopaków na forum pod moim postem, bo tam dziewczyna gdzieś, czy to już chłopak, nie wiem, szukał pracy, bo mówi, że chciałby pracować w Polsce. No musi, żeby albo wyjedzie za granicę, żeby dobrze zarabiać gdzieś tam, tak, żeby się tułać gdzieś, albo po prostu, no bo raczej w Polsce wątpię, żeby znalazł dobrze płatną pracę, więc zaproponowałam pracę zdalną z domu. Znaczy zaproponowałam, no chciałam pokazać, że jest taka możliwość, tak, że wcale nie musi gdzieś wyjeżdżać, żeby zarabiać fajne pieniądze. No i przyszedł tam taki pan drugi, który skomentował, że pracując zdalnie to się w ogóle nie da zarobić nawet grosza i w ogóle, wiecie, takie myślenie. I teraz co mi przyszło do głowy? Zobaczcie, co się stało. Przez 2 lata pandemia nam właśnie pokazała to, że właśnie praca zdalna, bo w tym momencie zobaczcie, przyszła pandemia, pozamykali nas w domach. Ludzie potracili ogromne majątki i ogromne firmy, swoje firmy, rodzinne firmy, pozwalniali ludzi z etatów, tak, no bo nie mieli wyjścia. Masa ludzi potraciła pracę na etacie, więc mówię, tutaj dostali po dupie wszyscy, wszyscy, bez wyjątków, znaczy były jakieś wyjątki, ale to już wiecie, jakieś duże korporacje, no to faktycznie oni może gdzieś tam skorzystali na tych tarczach antykryzysowych, ale z tego, co ja rozmawiałam z ludźmi, z przedsiębiorcami, to w większości osób albo dostali jakieś tam marne 5000, gdzie utrzymanie firmy i pracowników i tak dalej, to miesięczne koszty są minimum 15 tysięcy, więc powiedzcie mi, co te 5 tysięcy jednorazowe daje. Tak naprawdę chyba nic. No i teraz zobaczcie. Pozamykali nas w domach. Zdalne nauczanie, czyli nauczają dzieci zdalnie. Urzędy wszystkie były pozamykane do tej pory, nieraz ciężko się jest dostać, bo każdy ci powie zadzwoń, napisz maila, wyślij dokumenty mailem, poprzez skan, elektroniczny podpis. Teraz tak, banki mówią, wszędzie trąbią, nie płaci gotówką, tylko elektroniczny pieniądz, czyli przelewy, bliki, zegarki, telefony. Zobaczcie, korzystacie z internetu, bo to jest nic innego jak internet. Kolejna rzecz, księża zaczęli spowiadać przez internet, dawać pokuty przez internet, lekarze.
Lekarze przyjmowali zdalnie, przyjmują dalej zdalnie. Zobaczcie, wszystko, ale to wszystko, i to nie tylko w Polsce, nie tylko w Polsce, ale zobaczcie, że na całym świecie ludzie po prostu pracują zdalnie. Więc dlaczego? Nie rozumiem, jeżeli ktoś mówi, że nie można zarabiać pracując zdalnie z domu. No jak? Przecież świat ci pokazuje, że właśnie da się, że właśnie się da. I co jeszcze? Druga rzecz. Zobaczcie, co zrobił system. System nam pokazał, że tak, uczyć zdalnie się możesz. Banki, szkoły, urzędy, księża, oczywiście pieniądze elektroniczne i tak dalej, zdalnie jak najbardziej jest, oczywiście trzeba, przymus, że tak powiem, taki obowiązek dla bezpieczeństwa. A teraz powiedzcie mi, dlaczego network marketing, soft marketing i ogólnie taka praca zdalna jest B? Tu daje dużo do myślenia, wiecie? Bardzo dużo mi tu daje do myślenia. I sam się zastanów nad tym. Dlaczego nie takie rozwiązanie właśnie? Słuchajcie, to jest tak proste, to jest tak proste. Tak system i telewizja, i radio, i wszyscy dookoła, tak za przeproszeniem, żeby brzydko nie mówić, sprali, delikatnie mówiąc, sprali głowę ludziom, że ty masz pracować na etacie, że etat jest taki dobry, że masz stałą pensję, tak, że idziesz na 8 godzin do pracy, z połowy życia swojego tam spędzisz. A teraz rozglądnij się po tych wszystkich ludziach, którzy są na emeryturach. Zobacz, jakie one mają życie. Przecież niekiedy widać, że ten starszy człowiek grzebie w śmietniku. No powiedzcie mi, czy przez to, że człowiek się oddał 30-40 lat pracy na etacie w jednym zakładzie, rozumiecie, oddał swoje życie, swoje serce, przepracował kopę lat, tak? Po to, żeby se zapłacić rachunki, zjeść i raz do roku pojechać na wakacje, a teraz na starość ten człowiek, który lojalnie pracował przez 40 lat, w wieku 65 czy 70 lat, on dostaje 1000 zł emerytury, gdzie zobaczcie, jakie są rachunki za prąd, za wodę, za gaz, nie mówiąc już o chlebie, jedzeniu, już o ubraniu nie wspomnę, o tym, żeby pojechać sobie na jakieś wakacje, bo całe życie zapierdalałem, więc teraz chciałbym sobie zrobić w końcu konkretne wakacje, pojechać zwiedzić świat.
Czy wy ludzie tego nie widzicie naprawdę? Co się z wami stało? Czemu wy tego nie widzicie? Naprawdę macie zamiar dalej się godzić na to, że wszystko dookoła inne zdalne jest cace fajne, ale już praca zdalna na etacie, praca zdalna gdzieś tam w networku to już jest B? Albo kryptowaluty są B? A wiecie dlaczego? Zastanówcie się, bo jesteście im potrzebni do tego, żeby zapieprzać od rana do wieczora, żebyście płacili składki ZUS, podatki, żeby zamiast 4000 pensji, jaką powinniście dostać na wypłatę, to dostajecie ledwo 2,5 tysiąca. I ty jako młody człowiek nie zastanowisz się już teraz na starcie, gdzie zaczynasz, gdzie skończyłeś szkołę, gdzie skończyłeś studia, gdzie idziesz w świat i ty pierwszy co robisz, ty szukasz pracy na etacie? Ty rozejrzyj się dookoła. Spójrz na swoich znajomych, na swoich rodziców, na swoich dookoła ludzi. Jak oni skończyli pracując na etacie lojalnie u jednego pracodawcy. A zobaczcie, że teraz nawet, żeby znaleźć pracę na etacie, na umowę o pracę, to jest wielki problem. A wy wszyscy komentujecie i piszecie, że praca zdalna w networku jest fu. A przyjrzałeś się temu z bliska? A spróbowałeś, a działałeś, a może tylko właśnie spróbowałeś? Może tylko właśnie spróbowałeś, żeby sobie udowodnić, że jednak to jest nie to. Ale czy faktycznie robiłeś to, co powinieneś robić, kiedy zacząłeś pracę właśnie zdalną? W danej firmie, w jakiejkolwiek firmie, bo już teraz nie będę mówić, że jedna firma jest lepsza czy jedna gorsza. W każdej firmie praktycznie w networku, w soft marketingu robi się to samo. Te same czynności. Bo to jest praca tak jak każda inna. Czyli musisz się jej nauczyć. Słuchaj, jeżeli przyuczasz się do jakiegoś zawodu, jako lekarz, jako mechanik, jako, nie wiem, no jakikolwiek zawód, idziesz na sprzedawcę do sklepu. Ile czasu ci zajmuje, żeby ogarnąć wszystko i nauczyć się? Początki zawsze są ciężkie. I słuchaj, żeby zostać dobrym mechanikiem, musisz przeczytać kupę książek, musisz odbyć kupę praktyk, musisz popełnić kupę błędów, tak? Naprawisz, się psuje, naprawisz, nie działa, co jest grane, nie wiesz, o co chodzi, czemu to nie działa, przecież zrobiłem według tego jak ten. Słuchajcie, to są wszystko pomyłki, które trzeba przerobić. W networku też. Ty myślisz, że jak dołączysz do firmy w networku jakiejś tam i po miesiącu, dwóch czy po pół, praktycznie robiąc tylko troszkę, że osiągniesz jakiś sukces, a później wychodzisz z takiej firmy i mówisz, idziesz dalej i mówisz, to nie działa, ja tam byłem, ja tam siedziałem, no właśnie, byłeś, siedziałeś, nic nie robiłeś. No to miałeś efekty.
Słuchajcie, zobaczcie sami, że wszystko sprowadza się teraz do internetu, że chcą nam całkiem odebrać gotówkę, że będzie elektroniczny pieniądz. Sklepy internetowe. Zobaczcie, ile zawodów już przestało istnieć. Że wszystkie sklepy stacjonarne z ubraniami, wszystko już teraz kupujesz w internecie. Jedzenie kupisz w internecie. Wszystko. Jedzenie, ubranie, buty, chleb, nie wiem, samochód nawet przez internet możesz kupić, cokolwiek, kosiarkę, nie wiem, meble, wszystko. Siedzisz w domu, klikasz w komputerze i zamawiasz i ktoś na tym zarabia. Bo wchodzisz do sklepu na takim Allegro, czy wchodzisz na jakiś sklep, dany sklep, wpisujesz sklep z butami, nie wiem, kupujesz buty i sklep na tobie zarabia. Ale gdybyś ty miał swój sklep, zrobił w nim zakupy i ten sklep polecił koledze, kolega by przyszedł, zrobił tam też zakupy, czyli też kupiłby buty i ty na tym zarabiasz. Bo są fajne buty, bo są zajebiste, bo poleciłeś. Słuchajcie, to jest tak proste, to jest tak proste. Otwórzcie głowy, zacznijcie myśleć, powyłączajcie te telewizory, te radia, te politykę. To jest naprawdę proste. To jest naprawdę proste. Zobacz, że polecasz wszystko. Idziesz, dziewczyno, zrobisz sobie zajebiście paznokcie, kurde, widzę na Spotted. Słuchajcie, gdzie mogę zajebiście zrobić paznokcie? Kto robi fajne paznokcie? I zobaczcie, ile tam jest komentarzy, ile tam jest poleceń. Ten zakład, ten zakład, tu idź, ta robi fajnie, ta robi fajnie, tu fajnie, tu fajnie, tu fajnie, tak? Czy ty z tego polecenia coś masz? Że ta dziewczyna pójdzie i zrobi sobie tam paznokcie? Czy ty z tego coś masz? Nie. Z tego ma ta dziewczyna, która robi te paznokcie. Więc ty mi nie mów, że ty nie polecasz nic, że polecanie czegoś jest czymś złym. To telewizja, to system ci to wbił do głowy, bo im jest to na rękę. Bo im jest to na rękę. Im to pasuje, oni to mówią centralnie w telewizji, że będziesz robił za miskę ryżu. Bo masz rodzinę na utrzymaniu. Bo pozamykali teraz wszystko i ludzie szukają pracy gdziekolwiek, cokolwiek, łapią byle czego, żeby tylko kuźwa zarobić na rachunki, bo pobrali jakieś kredyty na mieszkania czy inne rzeczy i teraz pozamykali cały świat, kredyty zostały, a ty nie masz z czego żyć, więc co robisz? Idziesz, łapiesz się byle czego. O to właśnie im chodziło! Żebyś ty nie miał czasu się zastanawiać nad swoim życiem, żebyś nie miał czasu się usiąść i właśnie zastanowić, popatrzeć na ludzi dookoła, jak oni skończyli w wieku 68 lat, nie obrażając ich. Oczywiście.
Ale nawet jak masz te 65 lat, to możesz też zmienić coś w swoim życiu i do tej emerytury sobie dołożyć, dorobić. Właśnie w pracy zdalnej. Bo jest masa kobiet. Pani Ula jeździ na wózku inwalidzkim, miała problemy zdrowotne. Ona robi network. Ona robi network i ona jeszcze motywuje mądrych, ona jeszcze motywuje zdrowych ludzi, co mają ręce, nogi i głowę. Pomyśl trochę. Pomyśl trochę, zanim coś człowieku napiszesz, młody człowieku, bo to młody człowiek mi napisał taki komentarz. Ja nie wiem, też kiedyś pracowałam na etacie. Też byłam przedsiębiorcą, też znam to z wszystkich stron, bo pracowałam, zapierdalałam od rana do wieczora. Niekiedy wstawałam o godzinie 4 po to, żeby być na 8 w pracy i jeszcze z tego szłam 7 kilometrów na piechotę, żeby zdążyć na autobus, pójść do pracy, przepracować tam kuźwa 10-12 godzin. Później do godziny 9 musiałam czekać na autobus, na 12 w nocy prawie byłam w domu, bo takie było połączenie. Niekiedy w zimie, w śniegu, na piechotę. Pytam się, po co mi to było? Po co? Po to, żeby zarobić na tamte czasy 800 złotych, z czego kuźwa 200 złotych kosztowały spodnie, a bilet miesięczny drugie 200. Co mi zostawało? A gdzie moje życie było? Moje naście lat. Słuchajcie, nie dajcie się wrobić w to. Nie dajcie się wrobić. Ja rozumiem, jeżeli pracujesz, nie wiem, fajnie zarabiasz, jesteś zadowolony z tej pracy, lubisz tą pracę, to jest twoja pasja. Super, ekstra fajnie, rób to. Pracuj na tym etacie. Jeżeli lubisz tą pracę swoją. Bo wiadomo, że wszyscy nie rzucą etatu, bo niektórzy lubią z pasji, lubią być, nie wiem. Ostatnio rozmawiałam z chłopakiem, on mówi, że on uwielbia, nie wiem, jakieś remonty robić, bo on to lubi, bo on to lubi, bo on widzi, jak to wszystko powstaje z niczego coś, tak? Okej. Ale jeżeli widzisz, że kochasz, lubisz tą pracę, ale ona ci nie daje godnych zarobków, godnych pieniędzy na to, żeby przeżyć, to szukaj innego rozwiązania, coś dodatkowo do tego. Jest tyle możliwości, jest tyle ofert, jest tyle firm. Tylko one zostały zniszczone przez system, przez rząd, który wam mówi, że to jest złe, że to jest niedobre, bo im jest to na rękę. Czy to jest tak naprawdę ciężko zrozumieć? Zobaczcie, jak oni nas oszukują przez wiele, wiele, wiele lat.
Ci politycy, jak oni nas oszukują, a my dalej idziemy i im wierzymy w to, co oni nam powiedzą. Słuchaj, jeżeli masz dziewczynę czy chłopaka, który cię oszuka 15 razy pod rząd, czy ty dalej jej ufasz? Czy jemu? Jesteś z tą osobą? Czy nie chcesz jej znać? Już więcej jej nie posłuchasz. A co ty mi będziesz gadać, jak ty już 20 razy mnie oszukałeś, ja już mam... Po prostu nie mów do mnie już nic. Ja idę swoją drogą teraz. Czemu nie zrobimy tak z tym rządem? Z tym... Czemu dalej słuchacie tych polityków? Włączcie swoje własne myślenie. Zastanówcie się naprawdę, usiądźcie i zastanówcie się nad swoim życiem, kuźwa, czy chcecie tak dalej żyć. Bo praca zdalna w soft marketingu, w network marketingu to jest taka praca jak każda inna, której możesz się nauczyć, tylko trzeba chcieć. Przyjrzyj się temu, poczytaj o tym, poczytaj książki z rozwoju osobistego. Kiedy ostatnio przeczytałeś jakąkolwiek książkę? Pomyśl, pomyśl człowieku, zanim cokolwiek skomentujesz na tym Facebooku, pomyśl. Albo następna pani na przykład. Ktoś mówi, że ma problemy jakieś tam mocno zdrowotne, że już korzystała z tego i z tego i z tamtego i to i nie pomaga i tamto i nie pomaga. I ja napisałam, że mam coś, co może pani pomóc. No a pod spodem pisze taka pani, ja bym uważała, bo jak coś ktoś proponuje priv, to już jest podejrzane. Dobrze, to niech ta dziewczyna się dalej męczy, bierze wszystko dookoła, bierze sterydy, bierze antybiotyki, bierze jakieś różne inne świństwa w aptece, które jej nie pomagają, które bierze tu, bierze na jedno, a psuje sobie drugie. Dobrze, i ty jeszcze przychodzisz i jeszcze mówisz, ja bym uważała. To co ty chcesz, żeby ta dziewczyna naprawdę się męczyła dalej, skoro nic jej nie pomaga i być może jest coś, co jej pomoże, a ty przychodzisz i mówisz, ja bym uważała. Jest wiele, wiele, wiele osób, którzy... Zresztą, fajnie chłopak kiedyś ostatnio napisał. Podobno dziś mi się o uszy obiło i dziś słyszałem, ale nie wiem, to chyba są jakieś teorie spiskowe, że warzywa i owoce są zdrowe. Słyszałeś coś takiego? Warzywa i owoce są zdrowe? Kurde, no coś takiego, no. No ciekawe, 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 co powiedzą na ten temat w telewizji. Ciekawe, dlaczego tak mało o tym mówią.
Że warzywa i owoce są zdrowe. Ale patrz, ty o tym wiesz. Ale mimo tego dalej się trujesz. Dalej się trujesz i dalej się zastanawiasz, skąd ci się biorą te wszystkie kolejne choroby. Astma, cukrzyca, nie wiem, wątroba, cokolwiek ci się dzieje, tyjesz, kuźwa, włosy ci wypadają, paznokcie ci wypadają, dostajesz krost, dostajesz jakiś, nie wiem, skóra ci pęka, dostajesz uczulenia od chemii, a ty się dalej zastanawiasz. Naturalne rzeczy, czy one faktycznie są takie dobre i takie zdrowe? Nie, pójdę sobie do McDonalda, nie? Tak jak ostatnio Oskar fajny przykład dał, że siedzi z chłopakiem gdzieś tam w McDonaldzie i rozmawiają na temat właśnie networku, na temat produktów tych. A chłopak jedząc McDonalda zadaje Oskarowi pytanie. A czy te produkty to sprawdzałeś, jakie one mają skład? Czy faktycznie one są naturalne i czy są zdrowe? Zobaczcie, siedzi w McDonaldzie, wpieprza hamburgera, ciul wie z jakiego mięsa, co tam było zmielone, może szczur, i zadaje pytanie, czy ten produkt, który Oskar mówi, że jest taki fajny, czy faktycznie on jest taki fajny. Skoro mówi, że jest z ziół, z warzyw, z owoców, że ma same witaminy, że jest w szklanej butelce, że jest zbadany, że ma certyfikaty i tak dalej, i tak dalej. No ludzie, obudźcie się, proszę was, zacznijcie myśleć, naprawdę zacznijcie myśleć nad tym, zanim cokolwiek się odezwiecie i powiecie. Tyle, idę do sklepu na zakupy, rozgadałam się, miał być krótki film, jest 20 minut, nie wiem, czy będę w stanie go udostępnić. Jeżeli poczułeś, że coś usłyszałeś fajnego, coś, co cię zastanowiło albo popchnęło do tego, żeby pomyśleć, zastanowić się nad swoim życiem, żeby, nie wiem, zostaw chociaż jakąś łapkę w górę, jakieś serduszko, cokolwiek napisz do mnie. Nie wiem, jeśli ci się nie podobało, też napisz, że gadam głupoty, pierdoły, że w ogóle co ty gadasz. To słuchaj, jak czujesz, tak pisz. Tylko zanim napiszesz, zastanów się 5 razy. Zanim cokolwiek skomentujesz, zanim... Słuchaj, bo naprawdę możesz komuś pomóc, a przychodzi ci taka osoba i brudzi. Wiesz, o co chodzi. Tak. Tak się dzisiaj rozgadałam właśnie do was. Dobra, uciekam. Ktoś mi tu dzwoni. Siostra. Uciekam do sklepu. Buziaki wam przesyłam. Tyle. Na tym zakończę. Pa.